Zapraszam do Akademii Matematyki Piotra Ciupaka. Link w opisie.
Punkty A, B i C leżą na okręgu o środku O. Zaznaczony na rysunku wypukły kąt środkowy A O B ma miarę, czyli szukamy tego kąta. Jak go znaleźć? Tutaj istotne jest, że trójkąt A O C i, kąt, i trójkąt C O B są równoramienne, ponieważ tu mam promień, tu mam promień i tu mam promień. Czyli jeżeli tu mam czterdzieści stopni, to i tu musi być czterdzieści stopni, bo to jest trójkąt równoramienny. Jeżeli tu jest dwadzieścia stopni, to i tu musi być dwadzieścia stopni. Czyli cały kąt A C B ma miarę sześćdziesięciu stopni. A my musimy wiedzieć, że to jest kąt wpisany oparty na łuku A B. Zatem kąt środkowy oparty na łuku A B jest dwa razy większy, czyli alfa to jest dwa razy sześćdziesiąt, czyli sto dwadzieścia stopni. Czyli odpowiedź C. Czyli korzystamy z własności takiej, że jak mamy kąt środkowy, na przykład sto, jest oparty na jakimś łuku, dajmy na to łuku A B, i narysujemy dowolny kąt wpisany, oparty na tym samym łuku, to on jest dwa razy mniejszy, czyli to jest jedna druga ze stu, na przykład dwudziestu, czyli sześćdziesiąt. Yy, przepraszam, tutaj było ze stu, czyli pięćdziesiąt.